Janek, nie kłóćmy się więcej, potem nie mogę się na niczym skupić i cały czas o tym myślę.
Ja też nie chcę się kłócić, ale sprzeczki chyba się zdarzają w każdym związku.
To może przegadujmy po prostu wszystko na bieżąco.
Jestem za. I grunt to, żebyśmy się słuchali nawzajem. Masz może jakieś plany na wieczór?
W sumie to zaprosiłam ludzi z pracy na integrację.
Okej, no to bawcie się dobrze. Widzimy się następnym razem.
Jak chcesz, to też możesz wpaść. Chętnie cię im przedstawię.
Tak?
No.
No to widzimy się. Zadzwonię do ciebie. Lecę, pa.
Hej!
Cześć.
I jesteś moją bohaterką. Siadaj.
Dzięki, ale bez przesady. Chyba każdy by zrobił to, co ja.
Nie sądzę, że każdy. A ty bardzo szybko zareagowałaś i gość się w ogóle tego nie spodziewał.
Mogłabyś pracować w ochronie prezydenta.
Nie wiem, czy tam przyjmują kobiety.
No, powinni, jak widać.
Okazało się, że ten gość nie zrobił tego po raz pierwszy. Generalnie to jakiś mizogin. On nawet założył stronę w necie, na której hejtuje kobiety.
Masakra. Czemu ludzie coś takiego robią?
Przyczyn może być tak naprawdę wiele, ale najbardziej to wynika z zazdrości tak naprawdę. Zazdrości, poczucia niższości wobec kobiet.
Albo po prostu, nie wiem, jakichś przykrych doświadczeń, wiecie, niepowodzeń w kontaktach seksualnych, no i ogólnie w relacjach z dziewczynami. Albo też po prostu z wychowania. No ale możesz być z siebie dumna.
Dzięki. A, idziecie dzisiaj do Ady?
No ja się wybieram.
Ja też, tylko że ja akurat będę trochę później, wiesz, bo no, Daniel szykuje dla mnie jakąś niespodziankę, a niedługo znowu wyjeżdża, więc rozumiesz.
Znowu będziesz tęsknić.
Ta, uroki związków na odległość.
No generalnie to musi być duża próba, bo ja znam związki, które niestety nie przeszły.
No tak, no odległość siłą rzeczy sprawia, że ludzie się oddalają od siebie i to dwóm stronom musi naprawdę bardzo zależeć.
Dzwoni nam jakiś dziwny numer. Halo? Yes, of course. I do. Czekajcie, zaraz wracam.
Dzięki, że skontaktowałeś mnie z tymi ludźmi. Teraz już wiem, że pomimo tego, że mam HIV, mogę żyć normalnie. Ej, w ogóle wiedziałeś, że leki na HIV są refundowane?
A tak. Tylko że sporo osób nie ma o tym pojęcia. Zresztą szacuje się, że połowa ludzi zakażonych HIV w Polsce nawet nie wie o swoim zakażeniu.
Gdyby nie to, że zadzwonił do mnie były, też bym nie wiedziała. Ale teraz już rozumiem, że im szybciej zdiagnozujesz zakażenie, tym łatwiejsze i efektowniejsze <laughs> będzie leczenie. <laughs> Nawet się zrymowało, co?
Nie no, ale fajnie, że zdecydowała się z nimi porozmawiać. Czuję, że będzie dobrze.
Dzięki.
Ale swoją drogą myślę, że powinnam odezwać się do chłopaka, z którym spotykałam się przed tobą. Myślę, że powinien się przebadać.
A to nie używaliście gumek?
Nie zawsze. On czasem nie chciał. Dlatego mnie to stresuje.
Nie, no to jak najbardziej <laughs> powinna się z nim skontaktować. I jak chcesz, to mogę pójść na to spotkanie z tobą.
Serio?
Serio.
Dzięki!
Dzień dobry. Przesyłka do...
To do mnie. Dziękuję i do widzenia.
O, do widzenia.
Do widzenia. Borys, pamiętasz, że mamy dzisiaj integrację?
Pamiętam, pamiętam. A ty pamiętasz, że mnie dzisiaj w biurze nie będzie?
Nie pamiętam, ale pewnie mam zapisane.
Miłego dnia.
Wzajemnie.
No mów, kto dzwonił.
Dostałam propozycję stażu w mojej ulubionej marce modowej.
Wow.
To super, gratulacje.
Ekstra.
No nie do końca. Nie do końca, bo ten staż jest w Madrycie.
O.
Niedługo to wszyscy się wyprowadzą do tej Hiszpanii.
No, ja jeszcze nie wiem, czy wyjadę. Nie, muszę zadzwonić do Artura, sorry.
Dobra.
O kurczę.
Tomek.
Cześć, Kuba.
Cześć.
Co tam się wydarzyło? To wiecie, jeśli chodzi o to, że chcecie się pochwalić, że jesteście razem, to moje gratulacje.
Nie jesteśmy razem. Chodzi o to, że uważam, że powinieneś się przebadać.
To co, chcesz mi sprzedać pakiet medyczny?
Tomek, ja mam HIV.
Ale co? A co to ma wspólnego ze mną?
Mój były, z którym byłam przed tobą, mnie zaraził.
I dopiero teraz mi o tym mówisz.
Dopiero teraz się o tym dowiedziałam.
Ale nie zaraziłaś mnie.
Nie wiem, nie wiem. Dlatego się z tobą spotkałam, bo uważam, że powinieneś się przebadać.
Ja ci nie daruję, jeśli mnie zaraziłaś.
Ej, ale przecież powiedziałaś, że dopiero się dowiedziała.
Zamknij się w ogóle, kim ty jesteś.
Tomek, spokojnie.
Ale co spokojnie? Zarażasz ludzi i każesz im być spokojna. Jeszcze mnie w dodatku pocałowałaś.
Ej, troszkę przesadzasz.
Ja ci nie daruję. Zobaczysz.
Ja po prostu chciałam dobrze.
Wiem i zrobiłaś najlepszą rzecz, jaką mogłeś zrobić. Nie przejmuj się nim. No chodź.
No ale przecież ten staż to jest coś, o czym zawsze marzyłaś.
Dobra, ale dopiero jak dostałam propozycję, to dotarło do mnie, z czym to się tak naprawdę wiąże.
No ale z czym? No przecież poznasz nowych ludzi, nauczysz się nowych rzeczy.
Tak, ale w tym momencie myślę przede wszystkim o tym, że wyjadę do Madrytu bez ciebie.
Kochana jesteś i słuchaj, na razie tak na gorąco myślę, ale jako grafik, no to chyba znajdę tam jakąś pracę, nie? Zresztą zawsze mogę pracować zdalnie.
Czyli byłbyś gotowy wyjechać tam ze mną na jakiś czas?
Byłbym gotowy spróbować.
Jesteś bardzo kochany.
Ty też.
Dobra, kończę, wracam. Buziaczki, kocham cię, papa.
Buźka, papa.
Cześć Helena. Jednak do mnie nie przychodź.
Ale jak to? Ja już jestem na twoim osiedlu.
Musiałem iść nagle do pracy.
Dopiero teraz mi o tym mówisz?
Przepraszam. Cześć.
Myślisz, że Sandra wyjedzie do tego Madrytu?
Nie wiem. A to co byś zrobiła na jej miejscu?
Nie wiem, czy ja bym wyjechała tak daleko. Już sama przeprowadzka do Warszawy była dla mnie sporym wyzwaniem. Poza tym, wiesz, ja jestem bardzo zżyta z rodzicami i teraz w każdej chwili mogę do nich pojechać, no a z Madrytu już byłby trochę problem. A ty?
Pytasz, czy też bym pojechał, czy jestem zżyty z rodzicami?
No, w sumie to i to. Jakoś nigdy o nich nie opowiadałeś.
No bo nie mamy zbyt dobrego kontaktu. Oni chyba jakoś nie mogą pogodzić się z tym, że mam chłopaka.
A znają Daniela?
Osobiście go nie znają, ale też sami nigdy nie proponowali, żebym go zaprosił do nich.
To może ty ich zaproś do siebie i przedstaw im go.
Nie wiem, czy by przyszli.
Jak ich nie zaprosisz, to się nie dowiesz. A Daniel jest teraz w Polsce, więc masz okazję.
Obawiam się, że i tak by nie przyszli.
Czyli najgorsze, co może się stać, to że go nie poznają. Czyli tak naprawdę nic się nie zmienia. A wiesz, może pozytywnie cię zaskoczą.
W sumie. Przemyślę to jeszcze raz.
O. Ada pyta, gdzie jesteśmy i czy pamiętamy o dzisiejszej integracji.
A właśnie.
Dobra, to chodź, idziemy szybciej.
Dobra.
Jak zwykle wszyscy spóźnieni.
Ja nie.
No, wyjątkowo.
A co z Borysem?
Nie wiem, siedzi w pokoju i powiedział, że nie będzie uczestniczył w integracji.
Bo?
Nie wiem, nie pozwolił mi do siebie wejść, a dzisiaj jak spotkałam Helę w sklepie, to była zdziwiona, że nie było go w biurze.
Aha. Pogadam z nim.
Kupiłem feromony, bo chciałem się z Heleną spotkać na cały dzień. Wiesz, chciałem lekko podkręcić atmosferę.
No.
No, spryskałem się nimi i te plamy mi się pojawiły na twarzy.
No pewnie masz uczulenie na taki składnik.
Nie wiem, ale myślę, że do jutra przyjdzie.
Najlepiej jakbyś poszedł do apteki po coś na alergię. A tym bardziej, żebyś poszedł do lekarza.
O, nie, nie ma opcji. Nie wyjdę z taką twarzą na ulicę.
No tak.
W ogóle miał być ogień, a wyszło tak, że musiałem Helenę okłamać, że idę do biura. Teraz w ogóle mi nie odpisuje.
Aj, no słuchaj, no z feromonami jest tak, że na jednych działają, a na innych nie. No i też nie ma badań, które wskazywałyby na 100% skuteczność.
No ale te się reklamowały, że są bardzo skuteczne.
O, no najlepiej to zadziałały na alergię u ciebie. <laughs> A druga sprawa jest taka, że Ada mówiła mi, że spotkała Helę w sklepie.
Co? Nie, mam nadzieję, że nie rozmawiały ze sobą, bo będzie przypał.
Chyba właśnie rozmawiały. No i widzisz, no tak to jest z tymi ściemami, nawet tymi mniejszymi. Świat jest mniejszy niż ci się wydaje. A potem wychodzą takie rzeczy na wierzch i co, są dramy.
Muszę to odkręcić.
Dobra, chodź, zabieraj się do apteki.
To jest właśnie Janek.
Cześć, w sumie was wszystkich poznałem, jak przywoziłem jedzenie do biura.
No właśnie cały czas powtarzam Jankowi, że musi w końcu zmienić pracę.
Ale ja mówiłem, że ją lubię.
Ale mógłbyś robić coś więcej niż tylko rozwozić jedzenie.
No ja jestem zdania, że powinno się robić to, co się lubi.
No.
Niby tak, ale są też inne satysfakcjonujące zawody.
Pójdę się przewietrzyć, okej?
Przepraszam na chwilę. Janek!
Ajajaj.
Dobra, słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć. Przyjęłam propozycję stażu i wyjeżdżam do Madrytu.
O!
O.